Jadymy.
Jadymi zobaczyć.
Jadymi. Ty nie dymi, bo już więcej mógłbyś nie dymić.
Nie.
Auto się zrobiło.
Nie jest źle na razie.
Linię w miarę znalazłeś, co?
No, tak na razie.
Strzelę.
Zmieniłem?
Teraz prosto. Myślałem, że jeszcze mówisz.
Ej, było idealnie. W sensie, okej, no dla mnie było, gumy trzymają, nie jest źle.
Nie, no super. Jest z tego, nieźle, tylko na tym jednym zakręcie, tym lewym takim, tam pod koniec toru,
No.
To już majtło na nim mocno.
Tak, było. Wiesz co, no starałem się go wyczuć teraz, nie? Jak ale... No okej, to w takim razie na tamtych...
Jak tam wjeżdżasz na ten zakręt, to tam chyba nawet nie trzeba bardzo dohamowywać na tej prostej, tak mi się wydaje. Tam normalnie, wiesz, jeżeli jedziesz blisko tego apexu, nie?
No.
To już się tego, wejdziesz w ten zakręt. Ewentualnie w środku zakrętu po prostu delikatnie lewą nogą. W ten sposób.
Słuchaj, to chciał chyba z Mario jechać, czy co? Gdzie oni są w ogóle?
Nie wiem.
Nie ma ich.
Nie jedziesz?
Nie jedziesz?
Podwójnie i możemy się przejechać.
A, no dobra, no.
Właśnie równoległym podwójnie, nie?
Co?
Równoległym podwójnie jakoś tak. Wiesz, jeden stanie po jednej stronie, drugi po drugiej, to
Chcesz jechać z Mario?
A, okej, dobra.
polecimy, nie? I tak tam mnie rąbniesz, no ale to nie o to chodzi.
Chcecie się przejechać?
A, ty, to ja bardzo chętnie.
No to wsiadaj. Nie, z tymi to jest...
Trochę też.
Ale luzik to.
Nie, kurwa się pozapinam.
Spokojnie, mamy czas. Zanim będziemy mogli wjechać. Jak? Czemu zmieniasz gumę?
Bo szkoda mi tych cywilnych, ty.
A, bo jeździłeś na cywilnych.
No, no.
O, okej.
No ciekaw jestem, jak ci to kurwa ciągnie.
Tutaj to nie, no trzeba by się przejechać, wiesz, na tym.
Na prostej gdzieś, nie?
Nie, na autostradzie tutaj zupełnie inna bajka. Czwórka, piątka, trójka, uff.
No tak, bo to ma być.
Tutaj jest, no okej, jest fajnie, ale nie ma...
Ale ile masz spiku? Nie mierzona była?
Ciśnienie?
Nie, znaczy ciśnienie to pewnie ile masz ciśnienia?
Ciśnienie ograniczyliśmy do 1.
Do 1. No to masz jakieś koło 200 koni, co?
Dla bezpieczeństwa.
Nie, zależy jaka sprężarka.
Nie, myślę, że ma 250 minimum.
Tak? O kur...
No 280 jest.
Chłopaki mówią, że 280, no zobaczymy w przyszłym tygodniu. A co, nie jeżdżą? Jeżdżą przecież.
Jeden jedzie, tylko on dopiero co startował tutaj. Może chcecie poczekać do końca.
Ja, to możesz w zasadzie jechać, dogonić się.
Poczekamy, aż skończy, co? Bo na wszelki wypadek. Nie chcę, żeby były jakieś tam. Wiesz co, to jest duża turbina, Flow
Trzyma się coś na tych kółkach?
Mhm.
jeszcze raz?
Trzymają się te kółka?
No, powiem ci nieźle. Znaczy okej, trzymają się podobnie jak tamte, więc uważam, że na tamtych jechałem ekstremalnie po prostu bezpiecznie, nie? Bo tamte na pewno trzymają lepiej. Zobaczymy, no. Tu mnie trochę zarzuciło.
Ja widziałeś, jak wpadłem w zakręt z bokiem? Nie widziałeś.
Nie, bo tam zmienialiśmy koła.
Ja mam z tyłu cywilne, a z przodu stykówki. I jakby wchodziłem z zakrętu, to mi tył tak odjechał, że kurwa bokiem pokonałem ten zakręt.
No.
A to no, tak się wydaje, że nie masz. Tak się wydaje, że prędkości kurwa nie masz. No masz kurwa, rzadko się trzeba.
O kurwa mać, ja pierdolę. Ale trzymają, nie?
Nieźle trzymają. To jest.
Fajny ten odgłos, nie?
Odgłos jest kurwa, stary, jest świetny. Dla odgłosu warto zakładać turbo.
Widzę, nie? Kurwa mać.
Jest rewelacyjny.
Pera ci napierdala.
Orurowanie albo rozpórka dolna. Nic z czym trzeba się przejmować.
Ale ci kurwa gumy trzymają, ja jebie. Ale to też inna sprawa, że lekki jest, nie?
Tak, to na pewno ma znaczenie.
Kurwa, jak one 300-400 kilo lżejszy jest taki, ile? 900?
No, nie wiem. Będę go ważył. Dzisiaj może będzie go ważył.
Kurwa mać, skarpetki gumy to ci trzymają, ja jebie.
No, muszę je zachować na czas. Ale wiesz co? No, mam z przodu cały komplet.
Nie no, kurwa, jest różnica, ja jebie. To czuć, wiesz, ja czuję.
Znaczy wcześniej wstaję, nie? Wcześniej pompuję to turbo.
Nie, ja czuję, jak jest w górnym zakresie, jak już napierdala turbina, widzę, czuję, jak jest ciąg, nie?
No.
I czuć, że kurwa to jest sporo więcej ode mnie, nie?
No. Ja to mogę tak, mogę jechać na samym turbo.
Mhm.
Jak delikatnie gazem, ale jak o połowę przepustnictwa otworzę, to już się włącza kompresor.
Bo ty masz jakieś to połączone równolegle, nie?
Nie.
Czy to kompresor na pełny...
Kompresor ładuje w turbo.
A, w turbo ładuje. Ale to później jeszcze masz bypass, że bo...
Nie ma bypassa. Bez bypassa.
To jak turbina się już załącza na dobre, to nie ciągnie ci skądinąd jeszcze?
Nie, no jak zaczyna ciągnąć więcej niż daje kompresor, to włącza się kompresor i ciągnie przez kompresor.
No właśnie. A, ciągnie przez kompresor.
I działa bez problemu. Mówię ci.
Kurwa mać, fajnie to.
<laughs>
Fajnie chodzi, naprawdę nieźle, kurwa. Szacuję to.
Dzięki, man. Zajebiście.